Cześć, dzień dobry, wieczór, z tej strony Alvaro, tak zwany Alva, no i kontynuujemy naszą przygodę z klubem Manchester United. Zanim jednak przejdę do odcinka, napiję się wody. Yy, no i przechodząc już do odcinka, mamy Deadline Day. Scout yy, nie zdążyli, za późno. Niestety byliśmy już ten, żeby yy, tu była pełna, chociaż znamy wartość ich. Niestety nie znamy wartości naszych tutaj skrzydłowych. Co jest gorsze? Co jest gorsze, gorsze, gorsze. E, Conceição jednak odpuszczę, ale z tych na pewno Palacios tutaj jest e, pewniejszą opcją z większym overallem. E, myślę, że poszedłbym po niego, ale jeszcze chciałem zobaczyć budżet. Na szybciora budżet mamy siedemdziesiąt dziewięć milionów. Więc akurat na transfer Palaciosa by wystarczyło. Approach to buy. Pójdziemy troszkę w ciemno, tak troszkę. Na początek sześćdziesiąt milionów. sześćdziesiąt sześć przecinek trzy. Okej, nie jest to źle, myślę, że będzie gorzej. sześćdziesiąt dwa i pół. Świetnie. Myślałem, że bardziej przepłacimy, ale na szczęście nie. No to myślę, że Crucial. cztery lata się zgodzę. Bez. I teraz dają nam opcję. Dajmy mu z osiemdziesiąt tysięcy i tak z czterysta. On chce sto pięć. Dajmy mu równą stówę. To jest mniejsze od dziewięćset. Mm. sto minął się. Super, zgadza się. Równe sto tysięcy i teraz okaże się, czy to było A, czy B, czy C. Ale jeszcze Tom Heaton odchodzi do Preston za darmo. I Palacios sześćdziesiąt dwa i pół miliona. Yy, price rating A. Ile? osiemdziesiąt cztery. Ok. Edersona zostawimy dla porównania potem.
Ale mnie cieszy, bardzo mnie to cieszy wręcz. Tutaj zejdzie ten. Jeszcze czekamy, jak Ugarte zostanie sprzedany. Palacios się tu ładnie wkomponuje i też jest box to box, ale zobaczmy, czy ma lepsze. Jest holding, ale myślę, że box to box będzie lepsze. Yy, tutaj jak to jest? cztery, cztery. Oboje prawa noga. To tak zostawimy. I style są dwa. Bardziej pod właśnie defensywnego. Nie jest źle, szczerze powiem. Yy, jakby, jakbyśmy sprzedali Ugarte i Rashforda, to by było coś. Ale nikt nie chce Ugarte i to jest problem. I Rashford jednak odchodzi do Tottenhamu, więc teraz mamy dylemat. Albo ściągamy Sancho z Chelsea, albo ryzykujemy i kupujemy kogoś w zamian, nie znając nawet <laughs> wartości ich. Zobaczmy jeszcze tutaj na prawych. No nie jest tu nikt y, oszałamiający. Niestety. Nie chciałem tutaj wejść, chciałem wejść w transfer hub. No oni z tym nie ruszą. Ciężko. Mm. Patrząc na tę opcję, zrobimy tak. Odejmę tych, zostawię Kwaraszkwelię. A pow- powróci do nas z wypożyczenia Sancho. Jak bardzo niezadowolony będzie, czy nie będzie, zobaczymy. Nowy trener, jemu dam szansę. Ale jeszcze trzeba mu zmienić na skrzydło. Sancho na lewe skrzydło. Zobaczymy, yy, czy da radę. A, czy znowu nie wypali, czy wypali tym razem. Mm, z dużą nadzieją, że jednak wypali. Sancho. Nawet jest lepszy od <clears throat> yy, od Jezu, <laughs> od Rashforda. Więc też są jakieś tego plusy. W sensie overallowo mi chodzi oczywiście. <laughs> Dalota do City na pewno nie sprzedam.
Mm, Okej, to dziękuję za informację. Ale jednak o nim wiedziałem. Myślę, że nie mamy już tutaj nic do zrobienia, więc możemy szybko skipnąć, bo to już będzie marnowanie czasu. Yy, więc tutaj szybko sobie usuniemy. Mecz z Crystal Palace u siebie. Amad Diallo chciałby zagrać. No, chciałby dostać szansę. Myślę, że za Garnacho mogę mu dać spróbować. Yy, jeszcze za... Nie, De Ligta zostawię. Nie chciałbym tu dużo mieszać. Mm, dobra, dam jeszcze tu Mosquerę, bo jest zmęczony trochę De Ligt. Gramy u siebie na Old Trafford i wygrywamy cztery do jednego. Højlund, Sancho, Amad, Bruno Fernandes. Yy, strzelają do nas bramki, a co najważniejsze, Sancho strzela, co oznacza, że coś tutaj może zdziałać. Może zadziała, może nie. Z nadzieją na tak. Yy, dwie gwiazdki dla Martineza i osiemdziesiąt pięć overalla. Teraz yy, z Newcastle gramy. Mm, Paris Saint-Germain chce kupić Højlunda, na co się na pewno nie zgodzę. A Napoli chciałoby Bruno Fernandesza. Myślę, że nie. Myślę, mam, mam taką nadzieję, że w prawdziwym życiu też Bruno Fernandes nie odejdzie, ponieważ no jednak jest tym serduchem yy, tego zespołu. Jest nie dość, że bardzo dobrym zawodnikiem, to jeszcze ma tą pasję do tego klubu.
Thank you all for joining us. We'll, we'll start taking some questions now.
Więc go jednak nie sprzedam. Tutaj będziemy celebrować jego formę, z czego jest bardzo niezadowolony. Sancho na Kepi zostaje. Jest teraz Bruno Fernandes. Czy może mi pad zadziała? Czy nie? Halo, padzie. Pad chyba uznał, że nie zadziała, albo nie działa.
Okay, yeah, no, no.
To wszystko. Półfinał z Newcastle, ponieważ wygraliśmy wcześniej z, z, z Tottenhamem. Tutaj wiemy już, że Arsenal będzie w finale, bo jeden jeden było agregat i Arsenal wygrał w karnych, a my trzy trzy na wyjeździe, na, nie, trzy trzy u siebie. Teraz gramy na wyjeździe. Będzie ciężej, lecz skład jest lepszy, forma jest lepsza. Yy, zobaczymy. Chciałbym dać Reszteszowi, szczerze powiem. Tutaj wejdzie Mazraoui. Eee, coś jeszcze? Myślę, że nie. Myślę, że tak sobie zostawimy. Chciałbym być w finale Carabao Cup i czy to się uda? Udało się. Højlund. Jak mu zaufałem, tak dał radę. Yy, resztę świetny mecz. osiem kropka pięć. Bardzo dobry mecz. Wygrywamy jeden zero, co nam daje finał Carabao Cup w naszym pierwszym sezonie. Myślę, że mecz z Nice odstawimy już sobie na potem. Albo zobaczymy, jak to szybko pominie. Dobra. Pierwszy jeszcze rozegramy. Tutaj uuu, trzy cztery trzy to jest chyba? Takie troszkę, tak, trzy cztery trzy. Moukoko na ławce, trochę Dante bardzo zmęczony.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Højlund na pewno zagra, ponieważ strzelił bramkę w ostatnim meczu i ma formę dobrą. Myślę, czy nie dać szansy jeszcze Resztesowi, bo też się pokazał z dobrej strony. A jednak to jest europejski puchar, więc potrzebujemy też doświadczenia Onany.
That's all we have time for today.
Myślę, że pójdę w bezpieczniejsze i zostawię Onanę. Tak ja bym powiedział. Tutaj e, osiem, bardzo blisko osiemdziesięciu jest e, mainu. Ok, tutaj role plus, e, czy na dwa plusy u trzech zawodników z akademii. Ok, mamy jeszcze ska-, tego scout reporty. To akurat będzie coś, czy z Polski jest Łuczak. Nie, nie, nie. Zobaczmy, czy naturalna selekcja się okaże. Tak. Nie ma. Nie. Nie.
Mm, nie. Nie. Na pewno do tych zawodników, których właśnie odjąłem, powiemy nie. Dodajemy jednego z Polski, z Anglii. Zobaczymy, czy będzie ktoś tutaj ciekawszy. Dobra, mamy jednego. I teraz z Brazylii mamy pierwszego już. No i czyli trzech nowych zawodników doszło nam do akademii. Okej, troszkę się tu chyba coś <laughs> zawiesiło, ale dobra. Albo ja coś nie, nie strzeliłem. Development plan trzech naszych nowych. Łuszczak, prawa noga, prawa obrona pasuje. Okej, wingback też mi pasuje. Yy, tobie zostawię do tego. Klasyczna dziesiątka pasuje. Napastnik tobie pasuje. I dam... Dałbym poachera. Ok, ustawione. Mecz z Nice, na którym skończymy dzisiejszy odcinek. Więc ym, czy jakieś większe zmiany? Nie. Myślę, że wyjdziemy jak najmocniejszym składem. Więc gramy na wyjeździe pierwszy mecz i remis tylko. Tylko remis. Laborde i Bruno Fernandes strzelają jedyne bramki tego meczu. Mm, jednak jest to wyjazd. Powtórkę mamy u siebie, co nam myślę, że da awans. Mam taką nadzieję bardzo dużą. A Sancho rozwinął się na osiemdziesiąt cztery wraz z zmianą pozycji. Wide Playmaker mu pasuje, na to się zgodzę. Yy, więc ja wam dziękuję, do widzenia, do zobaczenia i widzimy się w następnym. Cześć.